Rozmawiamy z wójtem gminy Czerwin, najmłodszym wójtem w powiecie, jednym z najmłodszych w kraju. Proszę przypomnieć, ile pan miał lat 5 lat temu, kiedy zdecydował się na kandydowanie?
Niespełna 28.
I skąd wówczas taki pomysł u młodego człowieka?
Właściwie pomysł nie był mój. Uważam, że każdy kandydat, który w jakichkolwiek wyborach nie kandyduje, powinien najpierw czuć poparcie wyborców i swoich sąsiadów, społeczeństwa, w którym żyje. I to poparcie, takie sugestie mnie do tej decyzji skłoniły. Nie była to jakaś myśl pojawiająca się z dnia na dzień i decyzja, którą bym sobie tam wymyślił gdzieś na podstawie swoich ambicji i planów życiowych, bo pewnie lat temu kilkanaście w życiu sobie bym nie wyobrażał, że w tym miejscu będę teraz siedział.
A jak wypadła konfrontacja rzeczywistości z tymi oczekiwaniami? Nie miał pan wcześniej zbyt wiele siłą rzeczy doświadczenia. Jak ta konfrontacja z rzeczywistością wypadła?
To zależy, bym tak powiedział. Z jednej strony faktycznie oczekiwań jest mnóstwo i szczególnie wobec mnie jako człowieka młodego myślę, że są większe i liczy się na to, że naprawdę wniesie więcej niż osoba starsza i gdzieś bardziej poukładana zawodowo i życiowo. Jednak nie przygniotły mnie te oczekiwania. Spotkałem mnóstwo wspaniałych ludzi i utwierdziłem się w przekonaniu, że zdecydowana większość ludzi to wyrozumiali, życzliwi ludzie, którzy nie atakują nas za ani drobne, a poważne błędy są w stanie zrozumieć.
Kończy się kadencja wyjątkowo długa, bo pięcioletnia, do tego przedłużona. Znaczy akurat w pana przypadku to nie ma znaczenia, pan nie miał doświadczeń tych krótszych kadencji. Ale
Pozwolę sobie wtrącić, byłem radnym wcześniej i radnym czteroletnim, więc tak kadencja wygląda.
Aha, no tak. Ale i co przez te 5 lat, 5,5 roku udało się w gminie Czerwin zrobić? Proszę o najważniejsze takie punkty.
Tu ja wiem, że pewnie oczekiwanie jest takie w tym momencie i najczęściej odpowiada się z rzeczami czy inwestycjami, sprawami, które są takie bardzo medialnie chwytliwe i na tytuły i na posty waszych stron trafiają najczęściej, czyli gdzieś jakieś inwestycje, które kosztowały miliony, drogi, czy szkoły, czy żłobki, o których też bym chciał trochę powiedzieć i też one miały miejsce, ale Pierwszą rzeczą, którą tu poruszę, którą udało się zrobić, choć tego słowa udało się, nie wiem, czy tu jest właściwy ten zwrot, i to jest ta zmiana, której sądzę, że oczekiwali wyborcy ode mnie, a oczekiwali takich bardziej działań mniej szumnych, choć na co dzień najważniejszych i niezauważalnych, czyli sprawnej, dobrze zorganizowanej administracji, dobrej jakości usługi publicznej, urzędu przyjaznego, otwartego i wójta, który wysłucha i problemu mieszkańca, który jest dla niego bardzo ważny, nie spłyca, nie spławia jakimś rubasznym żarcikiem. Cały czas nie do końca, cały czas mam niedosyt, cały czas jest co zrobić, cały czas można było lepiej, więcej i jest do czego dążyć, ja jestem krytyczny wobec siebie.
A wróćmy do tych twardych inwestycji, dróg, budynków, co się udało przez te 5 lat zrobić.
Żeby tak wybierając kilka, to też właśnie pierwszą wymienię to, o której już mówiłem, czyli rozbudowę stacji uzdatniania wody wraz z budową nowych dwóch ujęć wody w miejscowości Piski za sumę 4 milionów złotych. Korzystając z dotacji jeszcze z starego programu rozwoju obszarów wiejskich. Rozbudowaliśmy żłobek w Czerwinie, który teraz może pomieścić 30 dzieci. Zbudowaliśmy szereg dróg, kilka odcinków, wyremontowaliśmy wiele świetlic. Myślę, że tutaj nadrobiliśmy zapóźnienia gminy w poprzednich latach i przy 45 sołectwach tych świetlic mamy naprawdę pokaźną ilość. I jakbym je wszystkie zliczył, które odmienione, ich oblicze zostało w tej kadencji, to myślę, że naprawdę kilkanaście by tych budynków było, ale prace cały czas trwają, cały czas kilka jest, w których jest cały czas coś się dzieje i jest coś do zrobienia i te oczekiwania wzrastają, też patrząc na to, jak takie obiekty już teraz w naszej okolicy wyglądają.
Gmina Czerwin to myślę dla wielu będzie taka ciekawostka. To jest jedyna gmina w powiecie, przez którą przebiega fragment drogi S61 Via Baltiki. Kiedyś głośno się o tym mówiło, czy ona powinna przebiegać przez Ostrołękę, jak blisko Ostrołęki. Zahacza o gminę Czerwin. Czy to w jakikolwiek sposób wpłynęło na gminę?
W tej chwili ten wpływ jest, myślę, że jeszcze niezauważalny, choć bardzo liczę na to, że się pojawi. Upatruję w tym wielkiej szansy naszej rozwojowej, rozwoju gospodarczego i społecznego.
Jest ogromnym problemem gmin, szczególnie takich jak naszych, gdzieś takich wiejskich, oddalonych od ośrodków miejskich, wyludnianie się. To, co było na Państwa portalu, chyba nawet któregoś dnia poruszane. I tutaj samorządy, obawiam się, że nie mogą zbyt wiele zrobić. Jednak no, kto będzie próbował, jak nie my? I wielkim moim marzeniem jest na zbliżającą się kadencję wykorzystanie tej drogi, wykorzystanie węzła jedynego w powiecie drogi o takiej klasie, jaki na terenie naszej gminy się znajduje. Tutaj już węzeł, który się nazywa węzłem Śniadowo i nazwa tu jest, mogła być trochę mylna, bo Śniadowo to już nie jest ani nasza gmina, ani nasz powiat, jednak sam węzeł fizycznie znajduje się na terenie naszej gminy i grunty go okalające są gruntami naszej gminy.
Przypomnijmy, to jest węzeł
I przy miejscowościach Gostery i Nadbory.
przy miejscowościach.
A dalej upatruję szansy na wykorzystanie tego węzła, wykorzystanie tej drogi. Tu już forma może być różna, czy to była z naszej strony tylko uzbrojenie tych terenów i jakieś pośrednictwo w kontaktach z potencjalnymi inwestorami, czy byłaby to budowa, no, stworzenie specjalnej strefy ekonomicznej, czy różne nazwy te organizmy przyjmują, strefy aktywności gospodarczej. Zobaczymy. Myślę, że to właśnie w najbliższej kadencji to będzie ten czas, w którym musimy tą ogromną szansę naszą na rozwój wykorzystać, ponieważ tam, gdzie widzę największą dynamikę rozwoju samorządów, to jednak są samorządy albo położone przy wielkich ośrodkach miejskich, którym my nie będziemy, albo położone przy drogach ekspresowych, drogach szybkiego ruchu i bardzo się cieszę, że u nas takie warunki powstały, nie możemy ich zmarnować.
Jeszcze jakieś inne inwestycje w planach bliższych, dalszych, perspektywa najbliższego roku, najbliższej kadencji?
Bliższe mnóstwo, aż ciężko coś wybrać. Tu przez okno spoglądam nasz plac Tysiąclecia, chociażby od właśnie takich tutaj najbliższych przyziemnych, czyli rewitalizacja, pewna odnowa tutaj naszych przestrzeni publicznych w Czerwinie, fontanny, która się na placu Tysiąclecia znajduje, wykorzystanie nabrzeża Orza z budową bulwarów, to może tak szumnie miejsko brzmi, chociaż pozwolę sobie to tak określić, przy brzegu Orza, odnowienie zejścia do tego Orza, wykorzystanie właśnie tego miejsca, które jest malowniczo położone jak sam Czerwin. Co chcemy też wykorzystać szerzej, zagospodarować zalew w Grodzisku, który też mija się jadąc od strony Ostrołęki. Duży zalew, niestety słabo na takie cele rekreacyjne na tą chwilę wykorzystywany. Tutaj też już mamy dokumentację wykonaną. Ogłaszaliśmy nawet już przetarg na to zagospodarowanie, no, tam rozbiliśmy się o realia dzisiejszych wycen prac budowlanych, które Nas trochę ścięły z nóg i otrzymaliśmy tylko jedną bardzo wysoką ofertę, ale będziemy dalej próbować, mamy przyznane finansowanie na ten cel i chcemy przynajmniej w jakiejś części już w tym roku zagospodarowanie tego zalewu wykonać. No i oczywiście szereg dróg, kilometry dróg, na które też mamy finansowanie przyznane.
Mówimy tyle o inwestycjach, o przyszłości. Rozumiem, że podjął już pan decyzję o kandydowaniu.
Tak, podjąłem decyzję i o kandydowaniu. Mam wrażenie, że jestem gdzieś w połowie drogi z wieloma sprawami, które chciałbym do końca, do finału doprowadzić i gdzieś mi teraz nie pozwala ambicja i zaangażowanie już tak głębokie w to, żeby je zostawić.
Kandydatów oficjalnych jeszcze nie ma siłą rzeczy, nie ma rejestracji, ale wiemy, że w Czerwinie będzie tłok na listach. Mówi się o 6, 7 kandydatach. W szranki podobno ma stanąć poprzedni wójt Gocłowski, pan Gocłowski, to postać niezwykle znana w Czerwinie, w gminie. Jak pan to skomentuje?
Tak, słyszę pogłoski o szeregu kandydatów, o wielu chętnych. Choć sądzę, że ani moją rolą, ani powinnością jest ich przedstawianie czy komentowanie poszczególnych kandydatur. Ja też sądzę, że to było docenione w mojej osobie, że skupiam się głównie na sobie i na swojej pracy, o kontrkandydatach, kim by nie byli. Staram się albo nie mówić nic, albo mówić, kiedy naprawdę jest już taka konieczność i uważam, że wszyscy moglibyśmy tak robić. Jesteśmy tutaj i wszyscy zostaniemy, nie musimy się zgadzać, nie musimy podzielać swoich poglądów, żeby siebie wysłuchać, żeby sobie rękę podać, żeby siebie wzajemnie szanować. Nie wszyscy to doceniają, nie wszyscy podzielają mój pogląd, nie wszyscy to szanują. Widać to było i w trakcie kadencji, widać już teraz. Ja, tak jak mówię, będę uparcie, konsekwentnie skupiał się głównie na sobie, na swojej pracy, na tym, na swoich pomysłach, na tym, co ja mam jeszcze do zrobienia. Pozostałym kandydatom życzę szczęścia w ich życiu, życzę zdrowia. I tyle.
I ja dziękuję.
Dziękuję.